Budować, bo każdy wie, że był Monte Carlo, każdy wie, że był Akropolis, a nikt nie wie, że był taki samochód jak ten właśnie, który no też był samochodem rajdowym i też był fajnym samochodem. No w moich czasach był to rzeczywiście fajny samochód. To są zdjęcia na torze w F S O, gdzie te samochody były produkowane, a, a samochód wrócił po tylu latach i można było, miałem przyjemność pojeździć po torze sobie tym samochodem.
A jak pan sobie w latach osiemdziesiątych radził z oponami na przykład?
Były takie czasy, że nic nie było, no ale to były wszystko układy, jak wspomniałem. No, ja miałem kolegę, który pracował w, załóżmy w jednej stacji, drugi kolega pracował w drugiej stacji, ten miał opony, ten miał dętki, ten miał... i tak żeśmy się wzajemnie ratowali. Były to opony takie dostępne przez nas, to były D sto dwadzieścia cztery, najczęściej na takie jeździliśmy, chociaż zdarzały się też już do prawdziwego sportu opony tak zwane Z Z-y, ale one były praktycznie nieosiągalne, chociaż niektórzy też bywało, że jeździli na takich oponach. Myśmy jeździli na D sto dwadzieścia cztery, były to opony dostępne, trudno, ale były dostępne i była to rzeczywiście bardzo dobra opona. Była to opona taka, bym powiedział, na, na wiele nawierzchni, jeździliśmy na nich i szutry, i asfalty i samochód się prowadził no, w miarę, w miarę poprawnie, także zdobywało się, najczęściej się zdobywało, bo nie było nic. Ja takim młodym kolegą teraz ostatnio rozmawiałem i on mówi, jak to bez kombinezonów jeździliśmy, no ja to jestem w kombinezonie, ale w latach jak myśmy tymi samochodami jeździli, to rzadko kto miał kombinezon, taki rajdowy, sportowy, prawdziwy kombinezon, no to rzadko kto miał, no nie było, też nie było tego. Ja pierwszy kombinezon dostałem z klubu, żeśmy robili jakąś reklamę Mobila i Mobil za tą reklamę tym, którzy jeździli tymi samochodami w tych barwach Mobila, no dali po kombinezonie. No to taki był wtedy pierwszy mój kombinezon w życiu. No i byłem rzeczywiście ewenementem, bo nikt tych nie miał kombinezonów. Każdy jeździł, a to w jakiejś kurtce jeansowej, a to w jakimś ortalionie. Po prostu tego nie było. Także i opon też nie było. Lampy, które są w samochodzie, to są jeszcze z czasów moich tych, tych, którym jeździłem. To są oryginalne lampy z tam z epoki. Na tych dużych tylko są nakładki założone, kupione nowe. Lampy są oryginalne z tamtej epoki. Samochód jest na zawieszeniu Bilstein, bardzo też sztywnym, twardym. Chwała Bogu, firma jeszcze istnieje, która robi takie teleskopy, to jest Zerkopol. Tyły można kupić jeszcze oryginalne, przód niestety trzeba już przerabiać, bo już do, do Fiatów nie robią. Ale można kupić, także tyle jest jeszcze dobrze, że, że to jeszcze gdzieś tam się zachowało. No nie wiem, coś tam jeszcze o Fiacie rozmawiamy, czy...
No o silniku byśmy porozmawiali trochę, prawda?
No silnik to jest jeden sześć, jak wspomniałem, na bazie Poloneza. Nie jest to silnik, tak jak każdy tutaj myśli, jeden sześć to dwuwałkowy, jakiś tam Mirafiori czy coś. To jest zwykły fiatowski silnik, czyli to jak gdyby to jest modyfikacja silnika Fiata. Późniejszy Polonez jeden sześć, na kutych tłokach malowskich, wałek Breda, angielskiej firmy.
W bardzo długich czasach. Ten silnik praktycznie dołu nie ma, on idzie dopiero od góry, bo ma długie czasy, duże napełnienia są. Są duże zawory, głowica opuszczona, sprzęgło jest metalowe, koło zamachowe jest odelżone. Silnik generuje moc około stu dziesięciu koni. To tak mniej więcej można powiedzieć, bo to, bo to nie ma tutaj żadnych cudów w tym, w tym, w tym silniku takich, które tam... Oczywiście cały układ korbowy, korbowy jest wyważony, wszystko jest po, poważone i korby osobno, i wał, i dynamicznie, i, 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 i normalnie na, na, na wagach. Także silnik jest, jest to Polonez jeden sześć.
Prędkość maksymalną żeś mierzył?
Samochód jest zrobiony na bardzo krótkich przełożeniach, czyli on nie ma dużej szybkości maksymalnej. To jest rzędu sto pięćdziesiąt myślę, ale on rzeczywiście, bo to jest na przełożeniu cztery pięćdziesiąt pięć, jest to jedno z najkrótszych przełożeń, był jeszcze krótszy, ale on jest na tym dosyć krótkim i on dosyć szybko tą szybkość maksymalną uzyskuje, chociaż mówię, nie ma, nie ma tej szybkości maksymalnej takiej bardzo dużej. To jest około stu pięćdziesięciu na godzinę.
Aha, czyli tak jak to przełożenie to mniej więcej drugi bieg koniec, to ile jest na godzinę? Trójka.
Znaczy ja staram się ten samochód tak gdzieś pod siedem tysięcy cały czas trzymać i to tak każdy bieg jest około siedem tysięcy, bo tak jak wspomniałem, jest dosyć bogaty wałek i on nie ma w ogóle dołu. On nawet na wolnych obrotach, jak się pod światłami zatrzymuje, to muszę go przegazowywać, bo on jest, ma tendencję do zalewania się. Także każdy bieg jest to pod siedem tysięcy, a nie ma co mówić o szybkości, bo ta szybkość jest nie, no, oszukana, no bo są przełożeniami inne. Także ja nigdy nie stoperowałem tego samochodu, nie patrzyłem, jak ten samochód rzeczywiście jedzie. Czyli szybkość jest oszukana tutaj w, na, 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 w pomiarach licznika szybkościomierza. Ale rzeczywiście zbiera się bardzo, bardzo ładnie, bardzo dynamicznie. Ktoś, kto miał okazję ten samochód słyszeć i widzieć tam na, na, na torze w F S O w zeszłym roku, to rzeczywiście zebrał pochwały, że on rzeczywiście ładnie to wszystko jest wystrojone. Gaźnik jest też typowy fiatowski z powiększonymi gardzielami. Są dwie symetryczne gardziele. Fiat miał niesymetryczne, on ma tutaj dwie symetryczne gardziele, żeby to wszystko napełnić.
Jeździł pan Polonezem pewnie, prawda?
Jeździłem, ale to epizod był Polonezem, to w ogóle był taki epizod. Jeździłem po prawej stronie, nie po lewej, tylko po prawej. Miałem kiedyś przyjemność jeździć z naszym kolegą, który nie żyje, Polonezem po prawej stronie w rajdach, ale nigdy nie, nie jeździłem za sterami Poloneza w rajdach. Jeździłem po prawej stronie i miałem przyjemność w rajdowym Polonezie przebywać, ale po prawej stronie tylko.
Bo do czego dążę? Chodzi mi o jakby porównanie z konkurencją jeszcze. Polonez, Łada chyba, bo to chyba te dwa samochody mogłyby jakoś konkurować.
Nie, Polonez to raczej z Fiatem właśnie. Znaczy Fiat był zawsze bardziej lubianym samochodem. Polonez był samochodem na czasie i trzeba było go promować, bo to był samochód produkowany I trzeba było go promować, trzeba było go jakby pokazywać, ale większość zawodników wolało Fiaty. Fiat był bardziej zwarty, bardziej taki, łatwiejszy do prowadzenia. Na Polonezy mówili taką balią, jeździłeś tą balią, bo Polonez się zawsze wykładał, on zawsze był taki, że był niestabilny. Także woleli chłopcy Polonezami jeździć. Znaczy Fiatami jeździć, przepraszam.
Polonez potrzebował większej mocy na pewno, o wiele.
Dlatego były tam silniki dwulitrowe, potem próbowali dwa litry doładowane i cuda, i cuda, i cuda, bo, bo Polonez ciągle miał za mało mocy, bo to było duże, dosyć ciężkie nadwozie. Dlatego Fiat był takim bardziej, większą rolę wśród nas, takich zawodników z tamtych lat, odegrał właśnie Fiat, bo on był, no był takim fajnym, fajnym samochodem, który rzeczywiście da, dawał frajdę z jazdy. I koszty były inne, bo, bo Polonez to już tak pamiętajcie, że Polonez w takiej dobrej specyfikacji to miał połowę części niepolskich. No tak jak mówię, zaciski Porsche, tarcze Porsche, tam jakieś układy Porsche, tam silnik, zrobienie samo przygotowanie silnika to były kosmiczne pieniądze. Stąd właśnie też nieliczność tych Polonezów. Czyli Fiat był zdecydowanie bardziej preferowany i poszukiwany przez, przez zawodników samochodów.
Weź o.
Ale spotkał się Pan z Fiatem, którym, które miały silniki dwulitrowe, bądź też pod koniec lat siedemdziesiątych były też takie motory jak tysiąc osiemset Abarta i trzy dwa z Fiata V sześć.
Masz klucz? To otwórz Jureckiemu nasz pokój. On ma tam obiektywę.
Czy może Pan coś powiedzieć o tych samochodach? Dlaczego były to motory Fiata?
Nigdy, nigdy z tego co wiem nie były dwulitrowe silniki wstawiane do Fiatów, z tego z mojej wiedzy, były jeden sześć i jeden osiem. To były właśnie to, co wspomniałem na początku, to był Monte Carlo i Akropol. Monte Carlo jeden sześć, Akropol jeden osiem. jeden osiem też nie odegrały roli, no Monte Carlo z samego właśnie, zresztą, bo on tam dosyć wysoko w Monte Carlo przyjechał, Mucha wtedy dosyć wysoko przyjechał, stąd na cześć nazwali go Monte Carlo. Były próby z jeden osiem Akropolis, ale one nigdy jakieś tam się nie, nie, nie przyjęły. Były to rzeczywiście super silniki, te samochody z tymi silnikami dopiero były prawdziwymi samochodami.